Nevady. Po prostu zjeżdżasz e, dość taką e, krętą i stroną e, z drogą. No jesteś w, w historycznym mieście, gdzie e, tu jest dużo takich miejsc właśnie um, pozostałości po, po tych Maurach. E, Jest taki kompleks, kompleks zamkowy, e, gdzie oni tam się rozbudowali, się, no jakiś tam, nie wiem, King, King Ahmed któryś tam rządził, no i e, niestety nie mieliśmy czasu, żeby to zwiedzić, więc tak tylko e, przyszliśmy koło tych murów, no i tam naokoło tych murów właśnie były e, sa sady pomarańczy. No i rzeczywiście można po prostu w pół godziny po zjeżdżaniu na nartach zerwać e, pomarańcze. No i wracając z powrotem, już z powrotem, a Sewilla, no to typowe miasteczko hiszpańskie, dużo, dużo ciekawych miejsc, uliczek, a tam mają takie, w, popularne są, nie wiem, chyba siedem, siedem monuments, coś takiego. Jeden taki główny, mniejszy, to jest po, po, lewej, po prawej stronie to zdjęcie, jest plac Hiszpanii, gdzie e, pałac wielki, jakieś za, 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 sztuczne zatoczki takie, no dość ciekawie. E, No i Lizbona, znów star, stare miasteczko, żeśmy się ulokowali w takim domku na samej górze, powiedzmy, Starego Miasta, przy, tam jest taki zamek na samej górze, no i się okazało, że turyści nie mają prawa tam wjeżdżać, więc musieliśmy jakieś szesnaście minut targać małe plecaczki, żeby dojść do tego, tego, tego naszego apartamenciku. No i jedną z takich ciekawych rzeczy, tam takie małe tramwajki jeżdżą, więc tutaj widzicie ten tramwaj tutaj za... Kurczę.
Korzystaliście z Airbnb?
A wiesz co, większość to było, to było akurat Airbnb i na przykład cena tam, <laughs> może dlatego, że po prostu nie, nie mówią ludziom, że samochodem nie można dojechać, a to, to akurat było dziewięćdziesiąt siedem euro, jesteś w, w starówce. A żadnej z tych hoteli, co żeśmy byli, um, nie przekroczyło stu, stu, stu.